Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj sprawdzimy sobie stację ładującą do kontrolerów wyprodukowaną przez iPhone'a. Ulala, małe faux pas przez iPlaya. Jest to sprzęt budżetowy, dlatego na pewno będzie miał swoje wady, takie jak źle spasowane plastiki, krzywo umieszczone gniazdo ładowania, można nie trafić. Przewód ładujący ma tylko osiem centymetrów. Przepraszam, kolejne excusez-moi, osiemdziesiąt centymetrów, ale szału nie ma jak na dzisiejsze standardy. Lakiernik też się nie popisał, replikacja kolorów nie powiodła się, wyraźnie widać odstępstwa od oryginału. Plusy. Sprzęt świeci i działa. Minusy. Sprzęt cały czas świeci, dlatego już nie działa. Piszcie, czy patent Wam się podoba, czy nie, a ja się z Wami żegnam. Cześć.